Oto i jest serwer Creative oczywiście, gdzie razem ze Super Teamem zmieniamy wioskę całą. Jakby dodajemy jakieś fajne rzeczy i na takie. I jutro będzie z tego, jak podobudowujemy jakieś rzeczy, live'ik. Ale ja wam pokażę jak na razie co jest. Bo czemu by nie? <laughs> Dobra. Ja tak na szybko, bo jest dwudziesta pierwsza, a jutro muszę wstać do szkoły. Na szóstą, bo, bo muszę szybko, szybciej wstawać. Bo to tu jest mój domek. Taki duży, taka willa, w której prawie nic nie ma. Um, ale to jest napisane. <laughs> Tu są takie biura, gdzie tam są parkury wszystkie, ale na live będzie. Wszystko pokazane, jak to przychodzimy. A tutaj też klacze, też będziemy przychodzić na live. E, tutaj jest taki customowy domek na wioskę. Tam jest y, farma różnych rzeczy. Tu jest taki dookoła wyścig. Będziemy ich więcej dodawać. Tu jest domek Filipin. I tu jest taka stacja. Takie stacje są. Mm. Tu jest end. I jeszcze gdzieś zrobimy pewnie kiedyś do Netheru portal. Mm. O, tu jest domek farmera z basenem. Yy, Jeden kurczak, bo kilka razy używałem przez przypadek komendy kill Q. I też jest fontanna. Ten tutaj ściana chwały, czyli tych, którzy są na serwerze. Tutaj najlepszy dzień. I jak właśnie tutaj, kiedy powstała ściana chwały, no też tajna baza. Zamykamy. Okej, to się otwiera, tak? I potem trzeba zamknąć i wskoczyć i się zamknie. Tutaj powinny być armor standy, to jest do mojego domku, to jest do domku Filipi i jeszcze będzie do domku Cinka. Tu są jakieś zbrojki. Tu jest zamknięcie. I tu jest tak, wychodzimy. Tu są jakieś łóżeczka, bo, bo nie wiem po co. Otwieramy. Yy, inny teksturpak na na przykład to. Trochę inne szkło mamy. Myślę, ale myślę, że będzie inny. Yy, więcej rzeczy będziemy pokazywać na live'iku. I będziemy bardzo dużo rzeczy budować. Ten live'ik będzie miał z dwie godziny. Więc jutro o piętnasta trzydzieści, czy tam później nawet, będziemy budować. I chyba piętnasta trzydzieści do osiemnastej. Więc